Najśmieszniejszy pomysł na usunięcie mechów, darmowej temaski dla wszystkich, a także start rakiety to fakty, z jakimi przyjdzie nam się dzisiaj zmierzyć. Hej wszystkim, z tej strony Jaju i przychodzę do was dzisiaj z malutką prośbą. Widzę, że mojego kodu nie używa już prawie nikt poza najwierniejszymi widzami i niestety pieniądze na konkursy powoli się mi kończą i przy okazji utrzymywanie kanału jest dla mnie już naprawdę coraz to droższe, a więc jeżeli tu jesteście i korzystacie z moich materiałów, to prosiłbym was o wpisanie go. Przy okazji nie tylko mi pomożecie, ale również weźmiecie udział w konkursie na halloweenowe skiny, fałdolce, a także starter pack. Mam mało, ale tyle co mam z wesprzyj twórcę, to wam najzwyczajniej w świecie oddam, ponieważ taką umowę mieliśmy rok temu, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Brutale zostaną najpewniej usunięte wraz z zakończeniem sezonu 10. Tak było z kuleczkami czy samolotami i sądząc po tym, że mechy to największy syf, jaki powstał, to wręcz pewnym jest, że inny scenariusz jest bardzo po prostu nieprawdopodobny. Twórcy jednak zrobią to w sposób dość ambitny i gdyby fabuła żyła takim życiem jak w sezonie 8, to można by powiedzieć, że chapeau bas dla Epic Games, ponieważ sprawę tę rozwiązali przegenialnie. Jak doskonale wiecie, pochodzą one od firmy innej niż Vindertech. Naukowiec pracował nad mechami, aby wykuć sobie swój pancerz i tak się akurat stało, że przy okazji dzięki poznaniu ich budowy zaimplikował do sieci mechów wirusa, który sprawia, że te najzwyczajniej w świecie wybuchają. Najpewniej jest to niskie stadium wirusa, który rozkręci się wraz z końcem sezonu. Obecnie przyczynia się on tylko i wyłącznie do ogromnych eksplozji pojedynczych mechów, jednakże wraz z końcem sezonu 10 dojdzie do serii ogromnych wybuchów i zapewniam was, że zobaczycie fajerwerki piękniejsze niż te podczas koncertu Marshmello. Rakieta natomiast jest już skończona i ma się najzwyczajniej w świecie bardzo dobrze. Jest na ostatnim etapie budowy, czyli nic dodać, nic ująć. Gotowa do startu i czeka tylko na przybysza, który wszystko uruchomi, a sam event będzie do zobaczenia najprawdopodobniej już jutro w godzinach popołudniowych. Zobaczymy wtedy ogromny wybuch i masę cudów, jednakże czekamy jeszcze na potwierdzenie. Takowym będzie wiadomość od Epic Games w głównym lobby albo zmiany na mapie. Przy poprzednim starcie co jakiś czas słyszeliśmy na całej mapie syreny alarmowe, a także migoczące światła informujące nas o tym, aby lepiej się odsunąć. Oprócz tego telewizory śnieżyły i pokazywały konkretne informacje. Poprzednio było to odliczanie, a więc pozostaje nam tylko czekać, ponieważ wraz z tym eventem do gry wejdzie wydarzenie, dzięki któremu to będziemy w stanie zdobyć troszkę darmowych przedmiotów, zresztą standardowo jak pod koniec każdego sezonu. Fortnite w kwestii fabularnym ma to do siebie, że jest no niezwykle nieoczekiwany i niespodziewany. Nigdy nie wiemy, co się wydarzy, no i jak widać, Epic Games ciągle nas zaskakuje pod tym względem. Szkoda, że fabułę zaniedbali mocno w sezonie 9, no i niestety sezon 10 ucierpiał w taki sposób, że najzwyczajniej w świecie nikogo już ta fabuła nie obchodzi, ale cieszmy się z tego, co mamy, a mamy naprawdę wiele, ponieważ tutaj w bazie przybysza mamy naprawdę sporo zmian, a poza tym dodatkowo wiemy troszkę rzeczy a propos kostki i najprawdopodobniejszego jutrzejszego eventu, także już tutaj was oprowadzam. Spójrzcie tylko na to, co się tutaj zmieniło. Mamy już samą rakietę i jest ona jak najbardziej gotowa do lotu, czyli po raz kolejny moje przecieki, moje pliki, moje zapowiedzi się jak zawsze tak naprawdę potwierdziły. Jak widać tutaj... O! I tutaj, jak możecie zauważyć, dowiedzieliśmy się chociażby o wirusie i mamy tutaj jakąś zakodowaną wiadomość. Kiedy użyjemy właśnie tej konsoli, słyszymy jakąś wiadomość. Wcześniej tego nie widziałem. Czy ja mogę to wyłączyć? Czy co ta lampa? Ale widać, że to jest tak zaś podświetlone na taką białą obramówkę, czyli to jest rzecz interaktywna, to nie jest żaden błąd. No jak dobrze widzicie, mamy tutaj tego zawirusowanego mecha, które to obecnie wybuchają. I czy mamy jakiegokolwiek na mapie? Nie, nie mamy żadnego mecha na mapie, czyli na stan nagrywania tego odcinka już wszystkie mechy wybuchają. A jeszcze kilka godzin temu dochodziło najzwyczajniej w świecie do tego, że tylko co niektóre mechy wybuchały. Mamy jakąś wiadomość, czy jestem w stanie to zrozumieć? Nie, jest to chyba zbiór jakichś losowych dźwięków, aczkolwiek myślę, że jeżeli by to wrzucić do jakiegoś programu do montowania dźwięku i tym podobnych rzeczy, to mogłoby coś tutaj wyjść. Może jakimś alfabetem Morse jest to zakodowane, może coś takiego. Miejmy taką nadzieję, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale Fortnite umarł właśnie przez pozbawienie go takich smaczków. W sezonie 4, czy 5, czy 6 mieliśmy pełno wskazówek co do fabuły i najzwyczajniej w świecie mogliśmy się bawić do woli, no a niestety w sezonie 9 już i 10 no tych wskazówek nie było. W sezonie 8 było ich także coraz mniej, no i niestety Fortnite na tym ucierpiał i fabularnie najzwyczajniej w świecie umarł, ale mniejsza o to, przejdźmy do rakiety. Oczywiście można mówić, że Epic Games ciągle dba o to fabułę, cały czas coś dodaje na mapę, jednakże to, co właśnie powiedziałem, te zmiany na mapie i tym podobne rzeczy nie są w ogóle uzasadnione jakimiś ciekawostkami. Epic Games nie bawi się z nami w kotka i myszkę, tylko najzwyczajniej w świecie to dodaje, przez co te zmiany na mapie są po prostu nowościami, jak w jakimś Apexie i tak dalej, i fabuły to jest naprawdę tyle co nic, tyle co kot napłakał. Także jak dobrze widzicie, jak mamy już tutaj gotową rakietę. Z tego co widzę, to w całości jest ona chyba tamtą, z tamtego sezonu. Wygląda naprawdę ładnie, nie możemy jej chyba zniszczyć ani uszkodzić. Nie, nie możemy, tak samo jak tamtej. I tutaj oczywiście mamy standardowo logo tych przybyszów, ponieważ jak dobrze wiemy, nie jest to tylko jeden przybysz. Przybysze, które poznaliśmy, to są tak naprawdę 1 siódemki. Tak bym się spodziewał. Jest to 1 z 7 przybyszów lub znamy dwóch z 7 przybyszów. Także jak możecie zauważyć, tutaj wszystko gotowe. Jeżeli powtórzy się scenariusz, to najzwyczajniej w świecie te wszystkie człony się rozłączą i tylko ta górna część od właśnie tego miejsca do góry zostanie. I ona najzwyczajniej w świecie będzie otwierać tak jakby portale, ale tylko zobaczmy, co tutaj się tak dokładniej zmieniło, ponieważ to, co mnie ciekawi, to czy dalej są te akceleratory. Tak, są te akceleratory. O, coś tam było chyba można zrobić na górze z tego, co widziałem. No i jak dobrze wiecie, te akceleratory posłużą do ponownego przełamania się wyrwy. Nie wiem, wydawało mi się, że coś tutaj mogę zrobić przy tej rakiecie. Tak przynajmniej przez chwilę, że mogę coś tam... Nie, jednak nie mogę, czyli to była po prostu moja lotnia albo po prostu moja wyobraźnia. Także tak to wygląda cała rakieta, jednakże to nie koniec zmian na dziś, ponieważ jest ich jeszcze naprawdę, ale to naprawdę sporo. W ogóle jaka wąska strefa nam się to zrobiła, ale jak mówiłem, to nie koniec zmian na dziś, ponieważ mamy ich jeszcze naprawdę, ale to naprawdę sporo, a mianowicie, Jezu, przez moje chore gardło wydaje jakieś bardzo wysokie częstotliwości, nie podoba mi się to. Także, co my tutaj... Póki co to mamy jakiegoś potężnego wroga, ja niestety jestem częściowo zasłonięty mikrofonem, no jeszcze choroba powoduje, że no dosyć niedobrze reaguje, ale mniejsza o to. Zmianą będzie to, że kostka będzie najprawdopodobniej reagować ze znaną już nam tutaj rakietą. Będzie ona najzwyczajniej w świecie reagować, czyli to, co mówiłem tak naprawdę w momencie, w którym pojawiła się kostka. Rakieta spowoduje najprawdopodobniej taką reakcję łańcuchową, która najzwyczajniej w świecie przyczyni się do tego, że będziemy mieli bardzo dużo eventów naraz. Jakoś tam kostka zdestabilizuje rakietę, rakieta zdestabilizuje właśnie wyrwę, którą mamy tutaj w głównym miejscu i tak się będzie dział po prostu dalej życia cud i myślę, że to coś naprawdę przyjemnego, jeżeli chodzi o fabułę. Myślę, że Epic Games bardzo dobrze się tutaj zachowało, jeżeli do tego oczywiście dojdzie i miejmy nadzieję, że jak najbardziej do tego dojdzie, ponieważ ja tylko czekam właśnie na jakieś spektakularne rozwinięcie fabuły. Oczywiście Fortnite już nigdy nie powróci do dawnej świetności, jeżeli chodzi o ten aspekt. No niestety Epic Games podjęło bardzo dużo głupich decyzji, a najgłupszą było niezatrudnienie chyba mnie w kwestii fabuły <laughs> XD, ale mniejsza o to. No i ostatnią zmianą oczywiście będzie to, że wraz z eventem pojawią się najnowsze wyzwania dogrywki i teraz możecie zauważyć to, co udało nam się wyciągnąć z plików. Oczywiście nie są to oficjalne skiny, są to skiny wzorowane tak jakby na wzór tego, co możemy znaleźć w plikach. Po prostu skiny stworzone na bazie opisów tych właśnie skórek, tylko że oczywiście z plików. Jezu, aż tutaj trafiłem niechcący. No i to jest ta główna poszlaka. Jak dobrze pamiętacie, dogrywka to jest kilka tam nagród, kilka gwiazdek karnetu bojowego, tak, aby każdy miał jeszcze szansę sobie ten level wbić. No i jak doskonale wiecie, będzie to najprawdopodobniej możliwe dla każdego z nas, ponieważ w poprzednim sezonie, właściwie w poprzednim sezonie siódmym mieliśmy taką atrakcję, że dogrywka była dostępna dla wszystkich i mieliśmy karnet bojowy za darmo, więc może to być możliwe i tym razem, ale to się jeszcze oczywiście najzwyczajniej w świecie okaże. Będziemy mieli oczywiście standardowo 6 darmowych edycji stylów lub 3 darmowe edycje stylu.
Jezu, myślałem, że mnie nie zauważy przez ten dym, ale on najprawdopodobniej jest na najniższych wymaganiach, a więc mnie zauważył. Będziemy mieli 6 różnych stylów, będziemy mieli parę gwiazdek karnetu bojowego, jakieś malowanie i tym podobne rzeczy. Być może otrzymamy darmowy karnet bojowy, ewentualnie ci, którzy go posiadają, otrzymają, tak jak było zawsze w każdym sezonie, 5 gwiazdek na start i to są właśnie te darmowe przedmioty, o których jest dzisiaj mowa. Jest ich co prawda niewiele, ponieważ jest to dogrywka, ale zawsze jest to lepsze niż nic i pamiętajmy, że Epic Games właśnie czymś takim jak najbardziej nas uraczy, no i dzięki temu tak naprawdę do Fortnite'a zostaną dodane już chyba coś około 30 darmowych przedmiotów w sezonie 10, a więc naprawdę, naprawdę hojnie, jeżeli chodzi o ten sezon. Mamy tutaj politykę rozdawnictwa, no ale niestety jak widać niezbyt ona dobrze działa, ponieważ ludzi z Fortnite'a odchodzi coraz więcej, ale miejmy nadzieję, że Epicy no jednak troszkę to pociągną. Miejmy również nadzieję, że Epicy trochę bardziej docenią Fortnite'owych twórców, ponieważ no my trzymamy tę gierkę tak naprawdę póki co przy życiu, a Epic Games najzwyczajniej w świecie już ma nas, no nie zajmuje się nami tak, jak zajmowało się nami kiedyś, ale zobaczymy, jak to będzie. Ja tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ta doza informacji była dla was oczywiście wystarczająca. Życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć.